Często jest tak, że im więcej zwrotów i słów znamy, tym lepiej brzmimy po angielsku. Dziś zajmiemy się zwrotem I think, który słyszę wszędzie. Brzmi bardzo banalnie, a da się go zastąpić naprawdę całą masą innych zwrotów, które automatycznie sprawią, że zaczniesz brzmieć całkiem, całkiem fajnie po angielsku. Zaczniemy od bardziej casualowych zamienników słówka I think, czyli w takiej luźnej komunikacji. I powiemy na przykład I guess we'll find out soon, czyli podejrzewam, że dowiemy się wkrótce, zamiast I think we will find out soon. Albo zwrot it seems to me i powiemy takie zdanie: It seems to me that she's really enjoying her job. Czyli wydaje mi się, że jej bardzo się podoba jej nowa praca. Zamiast I think she likes her new job or she's enjoying her new job. Możemy też użyć frazy in my opinion, czyli moim zdaniem, tak, w mojej opinii. In my opinion, this is the best option we have. Kiedy zwykle mówisz I think this is the best option. Więc tu masz alternatywę. Możesz też użyć frazy I feel like albo I feel. Możesz je stosować wymiennie. I powiesz I feel like we should try something new this time, czyli czuję, myślę, że powinniśmy spróbować czegoś nowego tym razem. Albo I feel we should talk, czyli no sądzę, myślę, że powinniśmy porozmawiać. Znowu zamieniając think, bo z reguły słyszę, jak mówicie oh, I think we should try something new, or I think we should talk. I feel da Ci więcej naturalności i więcej takiej rzutkości językowej. Kolejną frazą zastępującą I think jest I reckon, czyli podejrzewam, myślę. Z reguły ta fraza najczęściej jest stosowana w Wielkiej Brytanii, rzadziej w Stanach Zjednoczonych. I powiemy I reckon it's going to rain later today. Wydaje mi się, dzisiaj troszeczkę później będzie padał deszcz. I ostatnią frazą z tych takich bardziej casualowych jest if you ask me, czyli jeśli pytasz mnie o zdanie, to w mojej opinii, na przykład if you ask me, they should pay the fine, czyli jeśli mnie pytasz, tak, jeśli chcesz znać moje zdanie, to oni powinni zapłacić tą karę, zamiast I think they should pay the fine, co jest takim bardzo prostym i bezpośrednim sposobem powiedzenia tego samego. Frazy I think czy słówka think używamy, kiedy chcemy wyrazić jakąś opinię, przekonanie lub takie silniejsze stanowisko. No więc jak w takim przypadku zamienić słówko I think na bardziej korzystną frazę? Na przykład I believe, czyli jestem przekonana, wierzę w to. I powiem I believe this is the best solution, czyli wierzę w to, że to jest najlepsze rozwiązanie. W moim przekonaniu jest to najlepszy sposób o najlepsze rozwiązanie.
Druga możliwość. I'm convinced that. I'm convinced that, czyli jestem przekonana. I'm convinced that they'll approve our proposal, czyli jestem przekonana, że oni się zgodzą na naszą propozycję. Kolejna fraza. I'm certain that, czyli już nie przekonana, ale pewna. I'm certain that this is the right decision, czyli jestem pewna, <laughs> nie przekonana, że to jest właściwa decyzja. I kolejne, from my perspective, czyli z mojej perspektywy, from my perspective it's a win-win situation, czyli z mojej perspektywy, z miejsca, w którym ja siedzę, to jest takie rozwiązanie win-win, czyli wygrana, wygrana. Lub z mojego punktu widzenia powiemy in my view. In my view, we should prioritize quality over speed, czyli z mojej perspektywy, w moim jakby spojrzeniu uważam, że powinniśmy priorytetyzować <laughs> jakość nad szybkość. In my view, we should prioritize quality over speed. I ostatni z przykładów, jeśli chodzi o takie silne zajmowanie stanowiska i zamienianie słówka think na inne frazy, powiemy po prostu to me, czyli to me this feels like perfect opportunity. To me this feels like perfect opportunity. Dla mnie jakby wydaje mi się, że jakby czuję pod skórą, że jest to najlepsza okazja, czy, czy perfekcyjna okazja. Oczywiście słówka think będziemy potrzebować wielokrotnie w sytuacjach bardziej formalnych. No więc znowuż, jak je zamienić? Pierwszy sposób, in my assessment. Możemy powiedzieć, in my assessment, the project is progressing as planned. Czyli w mojej ocenie. Assess to jest coś oceniać. In my assessment, the project is progressing as planned. Czyli w mojej ocenie projekt idzie zgodnie z planem. Albo it is my understanding that, czyli ja to rozumiem w dany sposób. It is my understanding that the policy will change next month. Czyli według mojej wiedzy, według mojego zrozumienia polityka zmieni się w przyszłym miesiącu, czyli jakiś tam powiedzmy przepis czy jakaś reguła. Kolejny przykład. From where I stand, czyli z tego miejsca, którego, w którym stoję. From where I stand, the strategy seems logical. From where I stand, the strategy seems logical. Czyli z miejsca, w którym stoję, czyli z mojej perspektywy, in, innymi słowy, ta strategia wydaje się bardzo logiczna. I kolejny formalny sposób, as I see it, czyli tak jak ja to widzę, znowuż z mojej perspektywy. As I see it, we're on the right track, czyli z mojej perspektywy, jak na to patrzę, wydaje mi się, że jesteśmy dokładnie w tym miejscu, tak, w którym powinniśmy. I ostatnia formalna fraza, którą możesz użyć jako zamiennik think, my impression is that, czyli wydaje mi się, tak, sposób w jaki ja to widzę, coś wygląda następująco. Na przykład, my impression is that the team is highly motivated, czyli według mnie Zespół sprawia wrażenie bardzo wysoko zmotywowanego. Dziś to wszystkie frazy, które przygotowałam, ale chciałabym się Ciebie zapytać, czy są jakieś słowa, które cały czas używasz, stosujesz i masz takie wrażenie, że ciągle je powtarzasz i chciałabyś lub chciałbyś zastąpić je innymi, żeby po prostu brzmieć lepiej. Jeśli tak, napisz w komentarzu, na pewno nagram na ten temat film. A jednocześnie chciałabym Ci powiedzieć, że już niebawem poprowadzę bezpłatne szkolenie, na które możesz zapisać się już teraz, klikając na link na dole. Na naszym szkoleniu na żywo poznasz prawdziwe powody, które blokują Twój angielski i dowiesz się, jak przełamać te bariery, by wreszcie zacząć swobodnie mówić po angielsku. Kliknij link na dole i zapisz się już teraz, żeby nie przegapić nadchodzącego wydarzenia. Do zobaczenia! See you soon!